Żeby zarobić 2,5 tysiąca złotych, kiedyś musiałem harować przez kilka tygodni w fabryce. A dzisiaj 40 minut na znalezienie zlecenia, godziny na rozmowę z klientem, 2 dni na realizację projektu i dzień na poprawki. No i tyle. Kasa wpada prosto do portfela. Zamiast codziennie zrywać się o 5 rano, odpalam komputera wtedy, kiedy się obudzę. Bez poczucia, że życie przecieka mi między palcami. Bez mrozu, upału, pyłu z cementu, zmęczenia i zdrowotnych problemów po takiej robocie. A co najlepsze, to już nie czekam na wypłatę raz w miesiąc. Każdy skończony projekt od razu jest opłacany przez klienta. Dla niektórych to może brzmieć jak bajka. A dla mnie to codzienność. Stabilny i mega poszukiwany zawód, w którym zawsze czekają nowe projekty. Chcesz zobaczyć, jak ty też możesz dołączyć do tej branży? Już pokazuję. To jest zlecenie z Upworku na 2,5 tysiąca złotych. Projekt od projektantki z Nowego Jorku. Wizualizacja kilku łazienek w luksusowych apartamentach. Główne wymagania: maksymalna dbałość o detale i fotorealistyczne ujęcie. Od razu napisałem do niej: hej, mogę ogarnąć projekt w 3 dni. Pierwsze rendery w świetnej jakości wyślę już w 48 godzin. Zrobię 3-4 fotorealistyczne ujęcia każdej łazienki z pełnym detalem, plus 3 rundy poprawek gratis. Oto jest moje portfolio. A najlepsze, nie znam dobrze angielskiego. Używam po prostu czatu GPT czy tłumacz DeepL do kontaktu z klientami z zagranicy. Zero stresu. A klientka odpisała po pół godziny. Doprecyzowała, co dokładnie trzeba zrobić i zapytała o cenę. Dogadaliśmy się na 600-700 dolarów za całość, czyli właśnie około 2,5 tysięcy złotych. I wziąłem się do pracy. Pierwszy etap to praca z dokładnym briefem technicznym. Był bardzo szczegółowy i zawierał przykłady tekstur, referencji oraz zdjęcia elementów wystroju wnętrz, które trzeba było odwzorować w 3D. A ja szczególnie lubię ten moment, bo właśnie modelowanie mebli i różnych detali wnętrza daje ogromne pole do kreatywności. A najlepsze jest to, że naprawdę można nauczyć się tego od zera w kilku miesięcy. Ja tak sam zaczynałem na kursie Visual 360. Drugi etap to tworzenie projektów 3ds Max. Importuję rzut każdego pomieszczenia do programu, obrysowuję kontury, stawiam ściany, dodaję drzwi, a przy pomocy pluginu Floor Generator szybko generuję płytki na ścianach i podłodze. Wystarczy wpisać rozmiar, na przykład 1000 na 1000 mm i od razu mamy dokładnie taki sam wzór, jaki jest potrzebny. Kolejny krok to modelowanie mebli, ustawienie świateł i nadanie tekstu. W tym projekcie korzystałem już z gotowych modeli, które przygotowałem wcześniej. Żeby scena wyglądała realistycznie, otwieram paletę materiałów i przypisuję ją do obiektu. Zaznaczam przez Ctrl elementy, które mają być na przykład ze szkła czy marmuru, i jednym kliknięciem nadaję im odpowiednie właściwości. Dzięki temu wizualizacja od razu nabiera życia. Na koniec zostaje jeszcze ustawienie światła w pomieszczeniu. Do tego używam silnika Corona Render. Włączam oświetlenie w łazience, żeby dodać klimatu. Wybieram kadr i po ostatnich poprawkach przechodzę do renderu. To już finałowa faza pracy nad projektem. I to jest efekt. Przestronne, jasne łazienki z ciekawymi akcentami, jak lampy w kształcie muszli, czy subtelny wzór mozaiki na ścianach w strefie prysznica. Cały proces zajął mi 2 dni. Zawsze pracuję równolegle nad kilkoma projektami, które są na różnych etapach. W jednym wysłałem już pierwsze rendery i omawiamy poprawki. W innym dopiero rozmawiamy o koncepcji, a w jeszcze innym czekam na ostatnią ratę wynagrodzenia. Jeśli chodzi o to zlecenie na 2,5 tysiąca złotych, klientka poprosiła mnie tylko o zmianę koloru i usunięcie kilku dodatków. Po poprawkach dostałem pełną zapłatę, co więcej, już realizuję kolejne zlecenia dla tej samej projektantki. Bo kiedy pokazujesz profesjonalizm, działasz szybko, słuchasz klienta i uwzględniasz jego potrzeby, budujesz zaufanie, a zadowolony klient wraca do Ciebie z następnymi projektami. Najlepsze jest to, że takich zleceń na platformach freelancerskich jest naprawdę dużo, a zacząć realizować ciekawe projekty i zarabiać stały dochód można już po kilku miesiącach nauki. Sam zaczynałem od zera na kursie Visual 360, chociaż wcześniej dość sceptycznie podchodziłem do pracy online. Na kursie nauczyłem się tworzyć realistyczne wizualizacje 3D wnętrz pod okiem doświadczonych mentorów. Zbudowałem portfolio, które od razu przyciągnęło klientów i dostałem wsparcie w komunikacji na platformach freelancerskich. Dzięki temu znalazłem pierwszych zleceniodawców i zrealizowałem płatne projekty na wysokim poziomie. Pod tym wideo znajdziesz link do zamkniętego spotkania online z doświadczonymi wizualizatorami 3D. Dowiesz się tam, jak zacząć od zera w tej branży, jak zarabiać od 8000 zł już w pierwszych miesiącach, jak zdobyć pierwszych klientów bez doświadczenia i jak skutecznie prezentować się na platformach freelancerskich. To Twoja szansa, żeby zmienić swoje życie i zacząć karierę w 3D.